Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku naszego złomowego mechanika. E, plan na dzisiaj jest taki, żeby wykorzystać ten tor. E, zbudowałem sobie na szybko taki tor donikąd. E, oczywiście dzisiaj będziemy się zajmowali kolejką podwieszaną. E, zrobiłem też taki turbo ostry zakręt. Jestem ciekaw, czy kolejka potem przejedzie. Raczej nie. Musiałem dwa razy więcej bloków po każdej stronie dołożyć, żeby zrobić taki zakręt dziewięćdziesiąt. Jestem pewien, że to się wydupi, ale zobaczymy. Eee, zobaczymy. Znaczy coś malutkiego by przejechało, ale dzisiaj chcę zbudować już taki wózeczek, który będzie miał jakiś tam jakąś tam przyszłość. Eee, też, że tak powiem, zbudowałem drugą ciężarówkę. Może zrobimy coś takiego. Ona praktycznie niczym się nie różni, jeśli chodzi o samą kabinę. Sama budowa jest bardzo podobna. No samo to, że po prostu ona jest tylko cztery na cztery. Podoba mi się, że tam te szkodniki tam się pałętają. Masz tu pyrą na łeb. Dobra. Wkurzają mnie te dziady, bo przyłażą, to ja później muszę sprzątać te nogi. To nawet nie widać, że ja przed odcinkiem to, znaczy no, przed chwilą mi przylazły, nie, jak budowałem ten tor. Ale ja przed odcinkiem tu sprzątałem, tam jest kurde kolejny, nie wiem czy go widzicie, ja go kurde widzę. Teraz się schował dziad. Nie mogę. Eee, no, jest ciężarówka, jeszcze nie jest skończona. Eee, może pokażę wam, jak to się w ogóle składa. Jest mega przekombinowane. A, ta na, ta na podnośniku na pewno się złoży. Eee, jest mega przekombinowane, <laughs> ale męczyłem się z tym tyle czasu. Jakiegoś upośledzenia dosłownie dostałem, jak się bawiłem tym, kurde, na styk to postawiłem. Eee, no, mm, jest mega przekombinowane, na pewno dałoby się to zrobić o wiele lepiej. Nawet tak, żeby to się chowało do środka, a niestety się do środka nie chowa. Za chwilę zresztą zobaczycie. No i to jest efekt końcowy. Tu mi się bez problemu mieszczą e, skrzynki na te tam materiały. Muszę tylko tą platformę trochę przedłużyć, bo się mieszczą tylko dwie, a myślę, że cztery to takie minimum. Więc mamy coś takiego. Całkiem nieźle skręca, e, bo miałem zrobić tą tylną oś taką delikatnie skrętną, a to jest tak naprawdę na maksa, e, więc, ale za to bardzo dobrze skręca. No tak naprawdę w porównaniu do tamtej to się kurde obraca w miejscu. E, więc no całkiem, całkiem nieźle. E, zbiera kamień też całkiem nieźle, oczywiście te wiertła są mega długie, mega, że tak powiem, przekombinowane. I ja możliwe, że jest mniejsze. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Puśćmy to sobie. Tylko może na prostym. Na prostym będzie lepiej. E, prawdopodobnie zrobię tak, żeby one przy samej, przy samej, że tak powiem, kabinie przechodziły. Samej ciężarówce. Żeby właśnie w tej płaszczyźnie mogło być to krótsze. I myślę, że tutaj też może być delikatnie przybliżone. I możliwe też, że wywalę po jednym wiertle z każdej strony, bo są po trzy na stronę. Myślę, że dwa wystarczą na spokojnie. Ogólnie to kołysanie się tego całego całej, nie wiem, wiertnicy, e, jest nawet dobre, bo w momencie, w którym to się buja, dostaje się, że tak powiem, pod wiertła dostają się, e, że tak powiem, te małe elementy, te małe skałki, które już tam można nawet młotkiem rozwalać, ale ładnie sobie to rozwala. Oczywiście wszystko przy dziesięciu F P S-ach, ale to jest Scrap Mechanic, więc nie ma się czemu dziwić. Dobra, złożę sobie to. I dobra, zajmijmy się kolejką. A, jeszcze. Tak, pisaliście mi bardzo dużo porad, jak powinienem to zrobić. Eee, tak ogólnie zgadzacie się z tym, że powinny być tu cztery tłoki, w sensie po każdej stronie, nie? Eee, jeden tu, jeden tam, trzeci tam, czwarty tam. Eee, a nie coś takiego, bo to będzie normalne przy scrapie. No w sumie tak, scrap ma takie momenty, to właśnie piękny scrap moment. E, pisaliście naprawdę sporo tego, pisaliście też, żebym e, najpierw zbudował, że tak powiem, całą platformę z samymi pistonami, e, bo na... i to na podnośniku, bo wtedy jestem w stanie to przyspawać jedno do drugiego e, i to jest ważne. E, no, więc bardzo wam dziękuję za wszystkie takie rady. E, Paweł też pisał, żebym zrobił sobie to tutaj, w taki sposób, że do tego niezniszczalnego daszku po prostu dałbym jeden piston, drugi piston, trzeci piston, czwarty piston, żeby to się tak ładnie opuszczało. E, Z drugiej strony chciałem tutaj zrobić e, przystanek dla wagoników, bo myślę, że całkiem nieźle by to tutaj wyglądało i działało. Ale z drugiej strony można to też zrobić tam, zwłaszcza że niedługo planuję cały teren, tutaj gdzie jest beton, czyli asfalt. W każdym bądź razie, tu gdzie jest to wylane, to planuję mniej więcej tak zrobić ogrodzenie właśnie, żeby wszystko tu było chronione. Tylko pytanie, czy roboty nie będą mi się wewnątrz ogrodzenia spawnowały. Musiałbym to sobie przetestować. A to jest wszystko tam, wiecie, testy, testy, testy. I myślę, że działałoby to całkiem nieźle. Dobra, dość gadania, <laughs> mam pięć minut. Eee, przejdźmy do budowania. Nie pamiętam za cholerę, jak się budowały te wagoniki, więc to będzie takie totalne eksperymentowanie teraz. E, no ale zobaczymy, zobaczymy, może coś z tego wyjdzie. Zacznijmy sobie od czegoś takiego. I teraz tak. Będziemy musieli zrobić... Może zacznę od takiego bloku, te są mi w sumie niepotrzebne, tylko ich chyba nawet tak nie obrócę, jakbym potrzebował. No nie. No od czego by tu zacząć? E, no dobra, będę pamiętał, że tam muszę później to zamienić. Więc tak, robimy coś takiego. Pięknie, że akurat noc się robi, zajebiście po prostu. Kocham tego skrapa. No w środku wcale więcej światła nie będę miał. Dobra, jeszcze inaczej to zrobimy. Zrobimy coś takiego. Mm, to powinno być tak. O ile się nie mylę, to powinno być właśnie tak.
Coś jeszcze inaczej. Coś takiego. Od tego sobie zacznę. Mm, mówię, dawno tego nie budowałem i mam pewien problem z tym. Dobra, zrobimy coś takiego. Albo lepiej, coś takiego. Okej. Super. To już, to już jest coś. Dobra, tak. Znowu tak. I znowu coś takiego, tylko obrócone. O. Nie jest za ten, za wąsko. Ewidentnie będzie za wąsko, to musi być coś w sumie takiego, o ile się nie mylę. Teraz znowu coś takiego. Nie, dzisiejszy odcinek to będzie mnóstwo kombinowania, takiego jak koń pod górkę po prostu. Ale może coś z tego wyjdzie. Dobra, teraz robimy coś takiego. Tutaj dajemy łożyska. Nie wiem, czy muszą być po dwóch stronach, ale na wszelki wypadek dam po dwóch. A już zajebiście, bo nie mogę dalej budować. To jest... Nie no, nie będę mógł tego tak zbudować. Może takie coś sobie tu dobuduję. I wtedy mi się ta winda nieźle przesunie. Przynajmniej powinna. A, dobra, i już mogę na luzie sobie budować. Dobra, robimy coś takiego. Robimy przedłużenie tego, nie wiem, o tyle. O, jeszcze jedną kratkę będę potrzebował, czy nie? Zobaczmy. E, tutaj znowu, nie ten blok, ten blok. To znowu musimy obrócić tak o. Tak. I zobaczmy, czy to już, czy to nie już. Chyba tutaj. Nie wiem, czy tak blisko? Mogą o siebie ocierać, co mi się średnio podoba. To jednak to trochę przesunę. A w ten sposób. No i tu już powinno być naprawdę gitara. Znowu to obracać, jak ja tego nie lubię. E, dobra, tak. Nie tak. Dobra, po drugiej stronie tak samo. Tak i tak. I znowu rurka, i znowu łożysko, i znowu kółko. I coś takiego. Dobra, to tutaj już mogę to zakończyć, tak jakbym chciał to zakończyć, czyli zrobić coś takiego. Mi się to nie zmieści, prawda? No nie zmieści się, szkoda. Będę musiał dokraftować, naprawdę na to pójdzie tyle metalu, bo te rurki się kraftuje z metalu oczywiście. Ale dobra, dobra, to też sobie wezmę, bo mi się później przyda. No i co tu szukasz? Wypierdzielaj, to jest moja ziemia, moje. No i o tym mówię, brudasy tu przychodzą. Dobra. Na razie, na razie spokojnie jest. Okej. Wezmę już trochę tego. No i zrobimy coś w tym stylu. Po drugiej stronie będzie oczywiście identycznie.
Tu jedynie bym zrobił jeszcze coś takiego. No może niekoniecznie takiego, też nie takiego, ale gdzieś tu miałem ten blok dokładnie. Tu zrobimy coś takiego i od tego będzie, bo to wózek będzie jakby na torze, nie? Bo może nie każdy się orientuje, nie każdy sobie to może teraz w tym momencie zwizualizować. E, to będzie się znajdowało, jakby te koła będą jechały po tej szynie. Teraz musimy tutaj doczepić jeszcze coś takiego. Może ja sobie to podwyższę, skoro to jest na windzie, to byłby naprawdę dobry pomysł. Teraz zrobimy coś takiego. Yy, I nie, nie robię tego dobrze. Nie tak. Tak. Tylko że nie tak. Czekajcie, tak czy... Nie, jeszcze jedna chyba w dół. Nie, było dobrze. Kuźwa, nie wiem. Pogubiłem się. Eee, zróbmy tak. Nie, nie tak. <laughs> Uff. To będzie naprawdę ciekawe do oglądania. Zobaczmy, czy to tutaj, czy to jeszcze jedną kratkę. W każdym bądź razie... Nie, do, dobrze jest, dobrze. Tak, tak i tak. No. E, to kółko będzie na szynie, a te dwa będą stabilizowały. One będą jakby przylegały do tego elementu. Od dołu nic oczywiście nie będzie, no bo są momentami takie filarki, więc nie może tam tego być. Pytanie, czy to na tym wózku mi się, znaczy, czy to tam będzie pasowało? Nie wiem, nie wiem, czy będzie pasowało. Za chwilę zobaczymy, tylko jeszcze kół, dwa koła będę musiał dokraftować. Albo sobie skądś pożyczyć, ale tu już chyba nie ma nigdzie rzeczy, z których mógłbym pożyczyć, bo to są te duże. To nic, dokraftuję, nie wiem, czy mnie stać. <laughs> Oczywiście, że mnie nie stać. Ale mam tutaj takie drewienko, to sobie zaraz to ogarnę na luzie. Jako że wygrzebałem jeszcze ze skrzynki jakiś amortyzator, to możemy go tutaj dać. Yy, nie wiem, czy to nie jest za blisko przypadkiem, ale powinno działać. Yy, z naciskiem na powinno. Dobra, tu możemy już wykorzystać to. Nie, zrobimy to inaczej. To będzie bardziej estetycznie. Zrobimy tak, tak i tak. No i tu do tego już możemy zacząć budować sam wagonik. Trzeba mniej więcej środek tutaj wyznaczyć, eee, żeby to było git. Dobra, tak. Ja sobie to na spokojnie popatrzę, żeby to na pewno było dobrze. Dobra, mam to wyznaczone. Mm, nie wiem, czy to też nie będzie trochę za długie jednak. Nie wiem, zobaczymy. Też nie wiem, czy ten, stabili- ten amortyzator ma jakikolwiek sens, bo nie wiem. <laughs> Ale niech będzie. Może jakoś tam będzie tłumił te nierówności na prostym torze. Też się zastanawiam, z jakiego powodu, jakim cudem w ogóle będą nierówności na prostym torze. No zobaczycie, to jest kuźwa Scrap Mechanic. Tu jest wszystko możliwe. Dobrze, no to jak mamy to, to ja sobie jeszcze pójdę po moje koła. Moje koła.
I tutaj też łożyska będzie trzeba jeszcze dodać. Czy ja mam łożysk? Nie mam łożysk, więc dajcie mi chwilę, chyba że są, a ja nie ma. Dobra, mam nadzieję, że już się nie będę musiał tam wracać. <laughs> Oczywiście na, na samej nadziei się skończy. Dobra, coś takiego. I coś takiego. Dobra. E, teraz tak, to sobie możemy już darować. Albo nie, na razie sobie to zostawię. Na razie sobie to zostawię i zrobimy sobie jakoś ten wagonik, tak żeby było w miarę dobrze. W miarę chociaż, dobra. Też w sumie teraz pomyślałem, że w tym miejscu mógłby, mogłoby być łożysko. Wtedy, gdybym miał powiedzmy tor pod górkę i on szedłby właśnie pod kątem, to wagonik cały czas byłby prosto. I w sumie to nie jest zły pomysł, żeby tak to zrobić. No i już trzeba się wrócić, bo oczywiście skraftowałem łożyska na styk. Tak. Dobra, musiałem sobie taką małą rampę zbudować. Mam nadzieję, że ja nie będę tu kolidował. Nie będę, okej. Możemy to przyspawać ładnie. No i dobra, mamy coś takiego gotowego. Te rurki były mi potrzebne tylko, żeby wyznaczyć mniej więcej długość w miarę dobrą. Okej. I to jest góra jakby wagonika i już widzę, że to jest troszkę przesadzone. W sensie długość tego. Dobra. O, to sobie skrócę. O kurde, wyznaczyć środek w miarę dobrze. Coś takiego. Tak i powiedzmy, że damy tutaj jedną taką rurkę i możemy teraz to sobie przyspawać w ten sposób. Wypierdzielaj, kurde, żeś mnie przestraszył, bo nagle zobaczyłem taką twarz przed sobą, znaczy twarz. Nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Nie wiem, co widziałem. Dobra. Mm, no dobrze, to podwyższmy do góry. I teraz możemy taką prostą gondolę zbudować. Mm, dobra. Mam nadzieję, że mi starczy materiału. Ej, złap to. Złap to. Dobrze, dobrze. Materiał, materiał raz. I teraz tak. Teraz tak. I to leci sobie tak. No. Mm. No to jeszcze będzie tak. Oczywiście jak później windy nie będzie, to zalepię tę dziurę. Dobra, mamy coś takiego. <laughs> Bardzo proste. Yy, ale cóż. Po co coś skomplikowanego? Jak takie proste też będzie działało, nie? Ja oczywiście później będziemy robili jakieś tam bardziej zaawansowane rzeczy. To jest pytanie, na które, kurde, dać napęd. Może na górne na razie dam.
Nie wiem, czy na wszystkie łożyska powinienem. Dobra, dam na razie na dwa. Yy, I jeszcze zmienię to. Okej, będzie dobrze. Jakieś fotelisko by się przydało. Gdzieś tu miałem jakiś fotel i to chyba nawet z kierownicą. Ale gdzie żem go dał? Nie wiem, na kiblu można jeździć. Czemu by nie? Mm, gdzieś tu był fotel, no dam sobie rękę uciąć, że był. Chyba że go do... Nie no, do... nie no, od tego, od motora był. Jest taki o, ale to... Gdzieś był z kierownicą. Chwila, moment, bo mam tu taki pierdzielnik. O, jest, dobra. Jest, e, dobrze. Możliwe, że później to zrobię na guziki, bo to nie musi być na kierownicy tak do końca. Dobrze. Mm. Teraz tak, możemy upierdzielić to. Dobrze. Przestawmy to tak. Nie wiem ile razy jeszcze dziś... Co to? A, dobra. Już myślałem, że coś odpadło ważnego, ale to nie jest ważne. To sobie może odpadać ile chce. No, wracając, nie wiem ile razy jeszcze dzisiaj powiem dobrze, ale dobrze. Czekajcie, to będę musiał trochę skrócić. Może ja sobie tam wjadę windą, będzie mi wygodniej na pewno, będzie mi lepiej wam pokazać. Dobrze, do... Nie wiem. Dzisiaj jest dobrze. Dzisiaj jest kurde dobrze. Nie mam rurek, nie? Takich prostych. To co później to już zatenteguję. Dobra, dawaj mnie to na tory. Będzie teraz wyzwanie, żeby to wrzucić na te tory. Źle. A, nie, może na tej kamerze? Gówno mi to da. Chociaż? Nie, no tak, nie? Tak, i teraz musimy sobie to windą dać do góry i windę upuścić. Brawo, zrobione. E, później oczywiście zastosuję coś takiego, jak jest w przypadku e, doczepiania naczepy do mojego tira, aka tam ciężarówki. E, po prostu będą takie specjalne, wyznaczone miejsca, w których muszę postawić windę, żeby mi to działało. Dobra, daj mi to. A jeszcze jedna ważna rzecz. Paliwo. Daj mi paliwo. Paliwo, paliwo. Mm, dobra. Dorzucamy to. To jest połączone, połączone. Hmm. Martwi mnie to, że to się tak przechyla, nawet gdy nie ma. A, widzicie już, jak się ładnie zapada, to jest właśnie scrap moments. Dobra, pokaż mnie, jak sobie poradzić z tym zakrętem, a raczej jak sobie nie poradzisz, bo już ustaliliśmy, że jestem pewien, że to nie pyknie. Czemu to tak jakoś... Ty, ale wariat poradził sobie. Ale przy tej prędkości to ja się w sumie nie dziwię. E, więcej mocy, panie, więcej mocy. Daj na maksa. I teraz, po, o kurde, dobra, ten... Ten też sobie poradził.
No, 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 no. No już wypadło. E, to jest właśnie Scrap Mechanic. Witam was. <laughs> To jest właśnie Scrap Mechanic. Yy, więc yy, kuźwa, nie tak. E, oddaj mi kamerę. Więc pewnie takie momenty będą się zdarzały częściej niż często. Dobra, daj mnie to znowu na tory. Ale dziwię się, że ten zakręt tam dało radę pokonać. To jest dla mnie zaskoczenie. Nie, będę musiał zrezygnować z tego. Kurde, patrzcie, jak to podskakuje. Chyba że ja coś sknociłem, bo taka możliwość też jest. Może te dwa łożyska tak bugują na kołach. Spróbuję dać jedno, zobaczymy, jak to będzie. A, to też mogła być wina amortyzatora, bo on był ustawiony na tyle. Czy tam chyba na tyle. No, jak go damy na maksa, to może to zacznie lepiej działać, ale i tak zrezygnuję z tych podwójnych łożysk, bo to nie ma zbytnio sensu. Chciałem zobaczyć, jak to będzie działało, ale działa dziwnie. Więc usuńmy to w ten sposób. E, kurde, mój podest cudowny jest za wysoki, żebym mógł wskoczyć. Mam metr pięćdziesiąt wzrostu i nie mogę. Dobra, oddaj mnie to. No kuźwa. Się stakuje zamiast kurde tu dodawać. Dobrze. Usuńmy te totemy mocy. I zobaczmy, jak to teraz będzie działało. Próba numer trzy. Eee, tak, dobra. No ja mam ten przy filarze, jak to wygląda przy filarze. Kurde, to dalej działa jakoś tak dziwnie. Dobra. Ja tu, nie, no tutaj jest dobrze, tu sobie radzę bez problemu. Okej. O, dobra, w, to, w tą stronę już nie będziemy jechali, przejdziemy się w tą. Dobra, dam mu gazu, okej, tam było dziwnie, ale jedziemy, jedziemy. Dziwi mnie, że to koło tak próbuje wypaść. E, dobra, jakoś se radzi. Czekajcie, czy ja mam na pewno fizykę ustawioną na normalną? Zobaczę, co się stanie, jak dam na jakąś niższą. Wtedy to będzie ciekawie. <laughs> O, cicho, jest lepiej. Przepraszam, że krzyknąłem. <laughs> Widzicie, co tu się dzieje? O, dzień dobry. <laughs> O kurwa. Polecam. O! Co się dzieje? Ciężarówka przeszła chyba na tryb latania, tak jak było w Powrocie do przyszłości dwa. DeLorean tak składał koła i on wtedy latał. Moja ciężarówka chyba też odblokowała ten stan. Zobaczmy, co się stało z innymi rzeczami. Ja, ale z tą jest wszystko ok. Aż dziwne. Zastanawiam się, dlaczego tamta się tak złożyła. Zobaczmy, jak się jeździ taką ciężarówką na wyłącz... A. Już weszła w tryb latania. Zobaczmy, jak to jeździ.
No dobra, a jak lata? Nie lata. E, utknąłem. O, wyszedłem. Super. No. Ciekawe. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Nie, no dobra. E, wracamy do normalności. Ale nie, no o dziwo, o dziwo kolejka podwieszana jeździ lepiej na wyłączonej fizyce niż na włączonej. To jest dziwne. W tej grze nic nie działa dobrze na wyłączonej. Ale to może w jakiś sposób. Jakiś, na pewno. Nie, to, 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 to był tylko taki moment. Crap moment. Jak to się buja, co się dzieje. Yy, nie po to twórcy dodali tą opcję. Chyba tylko po to, żeby się pośmiać i powiedzieć: a, dobra, mogło być gorzej fizyką. Nie, ale naprawdę to jeździ lepiej. Można zrobić tak dla testu, nie wiem, sześć powiedzmy. sześć. Jak to działa na sześć? Na sześć nie chcę pokonać zakrętu, który pokonuję normalnie. No dalej, dalej, dalej. Dobra. Nie wiem, co zrobić, utknąłem. Więcej mocy trzeba, to jest proste. Więcej mocy. Więcej. No i widzicie, od razu dał radę. Trochę tam, trochę wypadł, ale jedzie nawet, kurde, nawet wykolejony <laughs> daje radę jechać. Dobra, może przestanę już y, robić to, co robię i zajmijmy się poważnie tym, co trzeba zrobić. Dobra, dla, dla eksperymentu postanowiłem zrezygnować z łożyska, jak i z amortyzatora. E, zobaczymy, jak to teraz będzie działało. Albo jak nie będzie działało. Albo jeszcze czekaj. Jeszcze czekaj, bo ja tutaj mam coś dla ciebie do dodania. E, kuźwa. Gdzie to jest? Tutaj. Tak, dalej to jest za daleko. No ale dobra. <laughs> No, za chwilę najwyżej zatenteguję. Dobra, dawaj do góry. Dawaj do góry. Dobra, zobaczymy, jak to teraz sobie będzie radziło. A no ta, trzeba jeszcze moc zredukować i to tak drastycznie. On nie potrzebuje tyle mocy. E, no to jest, myślę, idealnie. I zobaczymy, jak on będzie jeździł. To jest jeszcze za krótki element toru, bo ja bym się przejechał po czymś nieco dłuższym. Dobra, zakręt pokonał, ale ja nie będę na pewno stosował aż tak ostrych zakrętów, to jest totalny eksperyment. E, dobra.
Ale o dziwo sobie radzi, to jest dobry plan, tylko że w przyszłości prawdopodobnie będę... Ojć, będę stosował wózki z dwoma, znaczy będę wagoniki z dwoma wózkami stosował. Yy, I tam to może już działać sobie o wiele gorzej. Dobra, tak w miarę dobrze jedzie. A nie, nie wypadłem. <laughs> Udało się uratować w ostatnim momencie. E, dobra, e, spróbuję sobie zrobić trochę dłuższy fragment toru i się przejedziemy na takim fest długim fragmencie. Zobaczymy, jak to będzie działało. Dobra, mm, cofnijmy sobie, że tak powiem, kawałeczek, podjedźmy do tego zakrętu, no i zaraz się tam przejedziemy, zobaczymy, jak to będzie działało. Jestem tego bardzo ciekaw, oprócz tego, że koła teraz już się zapadają, mimo tego, że fizyka już jest na dobrym poziomie. No dobra, przejedziemy się, spróbuję z taką kurde, nieco większą prędkością, chociaż to póki co ma takie problemy ze sobą. No dobra. Aha, czyli te klocki nie będą... Aha, bo ja tu odjebałem coś takiego. Mądrze. Jak ja to... Chyba zajebiście to zrobiłem. Nie wiem, co autor miał na myśli, ale odkleiło mnie trochę, sorry. Tu jest wagonik, tu jest wagonik. Trochę mnie odkleiło, nie powiem, że nie. Dobra, wracamy na początek. Wracamy na początek i spróbujemy jeszcze raz. Ja też nie wiem, ile sensu ma na przykład stosowanie napędu na te boczne koła, bo one tak naprawdę mają tylko stabilizować ten wagonik, żeby on nie wypadał jako tako. Yy, czekajcie, nie, tutaj, tutaj. Mógłbym sobie ten, go niby obrócić, ale mniejsza z tym. Yy, no i on tu już ma jakieś... Okej. Okej. Okay. Jeszcze raz. Naprawdę nie wiem, co ja robię źle, ale coś ewidentnie <laughs> robię źle. Yy, że to nie... A, dobra. Obróciłem go, no ta. Zarąbiście, że go obróciłem. A, ja... Tak ma być? Nie, tak, tak. Tak, no przecież mamy ten filar śmieszny i on tu będzie przeszkadzał. Dobra, jedziemy. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> E, zobaczymy, jak to będzie. Ej, no teraz jedzie w miarę dobrze. Teraz nawet w miarę dobrze przejechał. Nie, to wszystko jest do przetestowania. Wszyściutko do przetestowania. Mm, też podobno jest dobrze robić co jakiś czas przynajmniej dwa bloki z innego materiału. On jakoś tutaj dostaje tego pierdolca, jakby od tych zakrętów, czy co? Jakby od tych, kurde, ramp dostawał pierdolca. No i patrzę, on tu już jedzie jakoś tak dziwnie. Tutaj już jedzie elegancko.
No i wypadnę. Okej, słyszę jeszcze jakiegoś kurde dziada tutaj, ale nie widzę, dobra. Coś takiego, no. E, dobrze jest właśnie robić na przykład dwa klocki z innego. Po... Kuźwa, no zajebiście go postawiłem. No, tak, tak. Dobra. Mm, co jakiś czas właśnie dwa bloki inne. Dobrze jest na przykład zrobić tak jak ja tam zrobiłem, że zaraz wam pokażę dokładnie jak to wygląda, żeby to nie był jeden element. Tu mamy coś takiego, że my mamy ten klocek taką, tego klina do drzwi, jak to jest ładnie nazwane. I to po prostu są dwa osobne elementy. Gdybym teraz piłował ten filar, to po prostu cały tamten element by odpadł, bo on się nie trzyma tego. I właśnie dobrze jest to sobie tak oddzielać, bo wtedy mniej się dzieje takich akcji, jak chociażby coś takiego. Bo nie, nie chodzi o brak paliwa. No w każdym bądź razie ten wagonik wtedy o wiele mniej świruje, bo tam podobno to jakoś scrap sobie inaczej fizykę zaczyna liczyć, czy coś takiego. No nic, ja już nie będę dzisiaj przedłużał, bo to nie ma kompletnie sensu, mógłbym się wydurniać na obniżonej fizyce i to tyle. Resztę, że tak powiem, dalszą, że dalsze poczynania z kolejką zobaczycie w odcinku następnym, w którym już, że tak powiem, coś będziemy rzeczywiście działali. E, może na razie sobie zostawimy ten wagonik, ale już, że tak powiem, pokażę, pokażę wam jakieś tam wycinki, może e, jak sobie buduję faktyczny tor gdzieś, może trochę toru już zbuduję poza odcinkiem, może już jakąś stację będziemy do tego budowali, może właśnie w tym miejscu. Mówię, to udałoby się tą lampę bez problemu ominąć jakimś tam zakrętasem niewielkim. I tutaj właśnie taką stację można byłoby zbudować. Czemu by nie? Można byłoby zrobić taki zakręt, żeby on wychodził aż dotąd, tutaj i szedłby sobie wzdłuż tej drogi przez jakiś czas. No, planów mam kilka, że tak powiem, na tą kolejkę. Zobaczymy, jak będzie. No nic, dziękuję jeszcze raz za oglądanie, bo już chyba <laughs> dziękowałem i do następnego.